That grotesque creature blotting out the sky? It resembles the one we saw in Edo. And there's Hamamatsu Castle beside it. I am not fond of the idea, but I suppose we ought to take a closer look.
Ty tak w ogóle nie brzmiałeś w poprzednich częściach, jestem przekonany, stary, brzmisz strasznie. Także no, Nioh 3 ma troszeczkę bardziej otwartą strukturę świata, bo w jedynce i w dwójce było tak, że wybieraliście sobie misję i gra was wrzucała na tą misję. No i ona tam była taka półotwarta, pół zamknięta, można było trochę chodzić i eksplorować. Ale trójka, z tego co mi się wydaje, ma po prostu taki otwarty świat. To w sumie podoba mi się, bo mam nadzieję przynajmniej, że będzie tak, że będzie można wyjść, jeżeli jakiś boss będzie za trudny, będziemy mogli wyjść i poeksplorować. Nie mam pojęcia, co znaczą te wszystkie słowa, stary. Czego rżysz, baranie? Pet!
Ah, why don't you go ahead and give it a pet?
No właśnie tak zrobiłem. I teraz mi ucieka. Co za ziom? Stary, poczekaj. Czekaj! O mój Boże. Zawsze się tak kręci. Śmierdzę. Stęcz. Gra mówi, że śmierdzę. Dobra, po to to mam, żeby to używać, nie? Ła! Fatalnie ci to wyszło, stary. Jakikolwiek miałeś plan, wyszedł ci okropnie. Ten jak się rzucił na stópki. Cholerni stópkarze. Jak żyć w takich czasach? On brzmi jak w ogóle jakby był z kamienia. No to jest kot. Co tam? Okej. Uuu, nice. Dostaliśmy kłaczek. Powinna być opcja w Soulsach w ogóle, że tak jak możecie sobie wyłączyć, w ogóle w jakiejkolwiek grze to zróbcie, że tak jak możecie sobie wyłączyć hełm, tak powinno też móc sobie wyłączyć stopy, w sensie buty, żeby chodzić boso. Jak w prawilnym Souls-like'u, tak powinno być. Nie żeby coś, nie jestem stópkarą, nie? Ale nie zaszkodziłoby, nie? Ale jesteś brzydki. What the fuck? Czy tu coś powinno być? Dobra, pewnie będziemy mogli skakać po ścianach, bo widziałem w trailerach, że jest coś takiego, że możecie się tak odbijać. Dzień dobry. Proszę sobie nie przeszkadzać. Ja tu tylko mówiłem, żebyście sobie nie przeszkadzali. <laughs> Ja ci zaraz pokażę. O, skrzynka. A nie. To jest ta. Jak to się nazywa? Shrine. Jak to się nazywa? Kapliczka? Chyba kapliczka.
Nie wiem, gdzie tamta pierwsza poleciała, ale mam nadzieję, że jest szczęśliwa w nowym życiu. Rusty Ho! Hej, to ja! Hej! Zmykaj. Grzybuś, ale grzyb!
Perhaps companion.
Lubicie grzyby, czat? Grzyby są super. Nie rozumiem ludzi, którzy mówią, że nie lubią grzybów. Jakby serio? Pieczary? Pieczary są fantastyczne. Albo jakiś sos grzybowy. O Jezu. O Boże. Okej. Ja nie umiem. Za dużo. Okej. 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 I guess. Okej. Co tam? Dawaj. Kocie. Car. Hold up. Jezu, ja umrę przez tego kota. O, stary. Fantastycznie. A nie możecie normalnie się po prostu dać złapać? Ziomy. Słodkie jest. Widzę go. Widzicie go? Ja go widzę. To było dobre, ale musimy się nauczyć w ogóle górnej i niskiej postawy. Także została nam dolna. Dziwne, że to trzeba kupić i nie jest od razu. Powinno być od razu dostępne. Hej. O, stary.
Bury the light deep within. Cast aside, there's no coming home. We're burning chaos in the wind, drifting in the ocean.
Okej, Virgil. Did this bitch just squirt on me? Zdecydowanie potrzebujemy więcej staminy. Easy? Ja nie zostałem stworzony do czytania tylu rzeczy naraz. Ja zostałem stworzony do płakania w poduszkę, bo jest mi smutno w nocy. Co to kurwa było? Video game. Czemu mnie straszysz? Ziomeczek, co z dachu spadł, normalnie. Czemu jest taka agresywna muzyka? Nawet nic się nie dzieje. Zawsze miałem ten problem z Nioh, że ja bardzo często nie widzę. Te animacje są tak dzikie, że ja nie mam pojęcia, co się dzieje. A masz. A masz. A jeszcze raz. I jakbym ci rzucił jeszcze jeden raz. I teraz pana to. Może kurwa przejść. Ała! Ale mamy pompon na broni, widzicie? <laughs> Śmieszne. Oho. Oho.
No tak by to miał być boss fight. Wiem, gro, wiem. Pamiętam. Czyli musimy po prostu bardzo dobrze grać. Czyli nie to, co teraz robiłem. Musimy sobie kupić jakieś inne ninjutsu, bo to jest strasznie głupie.
Very well. I shall lend you my power.
Kto pytał? Uuu! Chyba w ogóle mi to nie wyszło dobrze. Dobra, widzę ten pasek na dole. Spory jest ten czas na użycie zmiany stylu. Całe szczęście. Break. Fantastycznie. Dawaj dupę. Yeah. A mi przyjebał. A mi przyjebał. Daj te rogi stąd. Au. Co on robi? Nie wiem, co on robi, ale niedobrze. Jest niedobrze.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, fuck. Bomby. Mi bombo! Drogie? Co? Nioh? Nioh jest w chuj drogie, to prawda. Chyba 306 zł, nie? 339? O kurwa. Easy. First try, by the way. Dobra, kupimy sobie to. To jest fajny finisher. Teraz w Odachi możemy zrobić coś takiego. Przy okazji straci całą staminę. Solid, solid. Gdzieś tutaj jest żaba. Cześć, żaba. Zmykaj do domu. Też umiem rzucać. Ej, yo, widzieliście to? Ej, yo. Ej, zajebiste. Nie wiedziałem, że tak możemy.
Aha. Is that a target I see? We ought to try shooting it down.
Że to? You good? O Jezu! Łasica! Chyba. Chyba łasica. Chijiko are yokai that look like floating handballs. They love being <laughs> used for target practice, and if you pet them after bringing one down, they will give you something precious as a sign of friendship. Oni robią z siebie ofiarę i to uwielbiają. Wariaty. Korzystam z tej postawy ninja zdecydowanie więcej, niż się spodziewałem. To w sumie całkiem dobrze, nie? Okej, tam coś wybucha. Holy fuck. Jak się do ciebie dostać? What the fuck? Co ja właśnie zrobiłem?
Okej. Nie wiedziałem, że ta gra jest tak fancy. Ej, jak się tam dostać? A, tutaj potrzebowaliśmy tego skakania, co nie mieliśmy. Ale brzydal. No właśnie to powiedziałem. To się nie skończy dobrze. Ale masz duży nohal. Oj, oj, oj. O! Easy? To powinno być takie łatwe? Ale pożałuję tych słów. O mój Boże. Dajcie mi kilka godzin w tej grze i będę błagał, żeby gra była prosta. Nice. Niechcący. Misclick. My bad. Powieka mi drga. Nawet nie powieka. Tu. Pod powieka. Pod powieką? To są słowa? A, nieważne, że. Pamiętajcie, słowa i tak są wymyślone. Możecie mówić jak największe farmazony, ale to jest w porządku. Farmazony można mówić. Dawaj dupę. Fantastycznie. Jest jakiś pies. O, hej. Jaki słodziak. La bomba. They call me the bomb. Jakoś tak było. Nie wiem. Ale było coś takiego. No, wy jesteście przyjaźni. Co tam?
We expect Takeda to invade at any moment, so we expect.
Okej. A jakbym ja chciał przejść? Dobra, stary, już tak nie też. No dobra. To zakładam, że nie możemy.
Those damn thieves!
Co tam?
I spent every coin I had, and just when the medicine was done!
Co tam?
I have to get it back, otherwise my wife.
Ona już chyba nie żyje. My wife! My fucking wife! What's up, fuckers? O. Long time no see.
Nie! O kurde. No już? Łe, to easy było.
Hey, you got my medicine back.
No jasne.
Thank you so much.
Nie ma sprawy.
I had it made to help cure my wife's illness.
No.
Please, could you take it to my wife?
Nie ma problemu, stary, ale...
You can find my house near the rice terraces, north of the post town.
Nie ma problemu, ziomie, ale... A, zresztą. Easy.
The door won't last much longer.
This your wife?
I'm not long for this world. I have no more need for medicine, so please stay safe, my love.
Głupio wyszło.
No! Why? Why? Damn it! Thank you for all you've done for me.
Nie, nie przejmuj się, stary.
For bringing me here.
Ała. Nie, spoko, luz.
I'm going to be with her now.
The closer we get, the more oppressive the air becomes. It must be that strange creature's power. This is no ordinary yokai we're dealing with.
Ja naprawdę nie kojarzę, żeby ten kot tak cały czas brzmiał. On brzmi tak dziwnie w tej części. Ja nie chcę, żeby on mi pomagał. I'm good. O, żeż ty. Mały kutas. Duży kutas. Mi bombo! Ale mam wrażenie, nie wiem, czy to jest tylko przez to, że to jest demo, ale przeciwnicy nie zadają aż tak dużo obrażeń. W Nioh przecież co chwilę coś one-shotowało albo two-shotowało, jakby Nioh było trudne, jeżeli chodzi po prostu o cyfry. Bo to nie jest tak źle. Jeszcze przynajmniej, jeszcze. Demo się jeszcze nie skończyło. Jak skaczą. Ale macie puste mieszkanie. 7000 za wynajem. Plus opłaty. What?
Wydaje się, że ci NPC są strasznie głupi i w ogóle ich nie obchodzi, co się dzieje z ich ziomkami. Nice ass, brother.
Damn it all! This isn't how!
To jest dokładnie how. Stare rury cię wkurwiły? No a mi stare rury nie działają. To jest Kawaii Souls? Nie do końca Kawaii Souls? Nie, chyba nie. Kotki wpływają obok? No tak, ale z drugiej strony masz demony, które wszystkich rozszarpują na pół. Więc nie wiem. Jestem przekonany, że nie w taki sposób mam zrobić to, co właśnie robię. Chociaż a może? Działa! Kiedy Glutflut? Kiedy Silskong? Ale wy jesteście napaleni na wszystkie gry oprócz nie te, w które gramy. Co tam? Ała, ała. Au. Au. Słyszę gdzieś ziom. Co ty tam robisz? Wracaj do domu, stary. Oho. Ale podoba mi się póki co. Jest naprawdę spoko. No i mówię, pewnie kupimy pełną wersję, ale 320 zł trochę boli.
Like hell itself.
Oj, to prawda, stary. A czy ty nie jesteś moim dziadkiem?
Damn that Shingen.
Who would have thought they'd prevent a retreat to the castle like that? Oh.
Show yourself!
No przecież stoję przed tobą, typie. Au.
<gasps> Sheath your blades! Lord Ieyasu, is this not the person mentioned by the messenger from Hitokoto Slope earlier?
Oh. Takechiyo. You are the samurai who fells yokai.
O, tam daj spokój. Nice pussy, bro.
I trust you'll be able to rid us of this crucible.
Jak ona powiedziała? Crucible?
This way. I am now Tora. I will guide you.
So you are the one who assisted Tadakatsu.
Ty nie jesteś naszym dziadkiem?
I've heard tales of your